Gościem jest pani.
Anna Elsner z Koła Gospodyń Woli Cygowskiej.
Szanowna pani, czym się zajmują koła gospodyń wiejskich?
Tym, czym chcą, bo to zależy od członkiń, czym chcą się zajmować. Jeżeli czują się dobrze w kulinariach, to zajmują się kulinariami, ale jeżeli mają takie talenty rękodzielnicze, zajmują się rękodziełem. Jeżeli chcą, mogą organizować zumbę. W zasadzie ograniczenia są tylko w zasadzie w głowach pań, które są w kole gospodyń.
A państwa koło, pani koło gospodyń wiejskich czym się zajmuje?
No troszkę wszystkim, bo mamy panie, które mają różne zdolności, więc w kategorii kulinariów, no to oczywiście przygotujemy takie potrawy, które są u nas regionalne i tradycyjne. Ja na przykład lubię gęsinę, więc zajmuję się gęsiną. Jest osoba, która lubuje się w bigosie, więc na przykład robi bigos, ale też oczywiście i rękodzieło tutaj u nas króluje, a więc mamy panią, która robi przecudne rzeczy na szydełku i haftuje. Jest osoba, która zajmuje się wyplataniem wikliny, jest osoba, która kręci makramę, więc każdy po trochu znalazł jakąś działkę dla siebie i uczy koleżanki te rzeczy, które sam najlepiej potrafi.
Czyli przekazywanie wiedzy, integracja lokalnej społeczności, ale czy też zachowanie i kultywowanie tożsamości kulturowej, lokalnej, tradycji, kultury i sztuki ludowej?
Jak najbardziej. Jak najbardziej, bo to są rzeczy, które są nam szczególnie bardzo bliskie, są związane z naszym obszarem. Nie szukamy inspiracji za granicą czy w innych regionach Polski, ponieważ sami mamy wspaniałe rzeczy i chcemy je prezentować dalej, bo jesteśmy z tego dumne.
Dzisiaj jesteśmy przed Narodowym Instytutem Dziedzictwa i Kultury Wsi. Czym się Państwo chwalą z kulinariów i z takich właśnie rękodzieła dzisiaj?
Dzisiaj to polecamy gęsinę, nie tylko ze względu na to, że przed chwileczką przy naszym stoisku była żywa gąska. Mamy rosół z gęsiny i pierogi z gęsiny. Mamy też bigos, mamy pierogi ziemniaczane. To jest takie tradycyjne dla naszego regionu, bo są to takie bardzo...
To są te pierogi, które tutaj widzimy, tak?
Tak, dokładnie. A więc to jest duży pierog ziemniaczany nadziany serem i w zasadzie w naszym regionie co wioska, to każdy miał troszeczkę inne nadzienie. A więc to jest takie typowo dla naszego...
A czy pierogi, jakiś specyfika robienia ciasta, tego farszu jest jakaś odmienna od tego, co się robi w innych regionach Polski?
Tego panu nie powiem, bo nie analizowałam, jak to wygląda w innych regionach.
Ale jak Państwo robią?
To są tarte ziemniaki surowe z gotowanymi, wymieszane w odpowiednich proporcjach.
Mhm. A to obok, bo to jest pieróg, a to obok szare?
To jest pieróg, właśnie tak się u nas to nazywa.
A, to jest ten.
Tak, więc są regiony, w których mówią na to kartacze albo cepeliny, ale u nas mówi się na to pierogi.
A, czyli pieróg, kartacz, tak u nas na Mazowszu to nazywają kartaczami, z nadzieniem z sera.
Tylko właśnie, my też jesteśmy na Mazowszu.
Na tym naszym Mazowszu tutaj koło Warszawy. O.
To nadal my. <laughs>
<laughs> To nadal wy.
A te rosoły i czy coś specyfika odmienna, jakaś lokalna?
Czy odmienna? No ja bym postawiła na prostotę przede wszystkim, ale no czy odmienna?
Mhm.
Nie analizowałam przepisów z innych obszarów, ale na pewno stawiamy na to, co mamy w ogródku, po prostu.
Mhm.
Jest czosnek, jest marchewka, jest porseler, to wszystko ląduje w garnku, gotujemy odpowiednio długo, no bo gęś to jest bardzo duża masa.
Mhm.
Gąskę, którą użyłyśmy, miała ponad 5 kilo, a więc trzeba trochę pogotować, żeby i odpowiedni garnek jeszcze mieć, żeby taki rosół stworzyć. Więc myślę, że to jest kluczem.
Widzę też rękodzieło, koszyki, zabawki dla dzieci, z włóczki robione, a to jakieś publikacje, które Państwo wydają?
Tak, to znaczy może nie tyle my, co, chociaż tak, bo po części my przygotowałyśmy taką publikację we współpracy z innymi kołami gospodyń z naszej gminy. Jesteśmy z gminy Poświętne.
Mhm.
Na naszym obszarze działa 7 kół gospodyń wiejskich i o każdym kole jest poświęcone kilka stron. Jest jedna strona na opis i są 3 przepisy. Jest oczywiście nasze koło i jest też przepis na nasz rosół z gęsiny, więc jeśli ktoś ma ochotę, jest przepis na rosół z gęsiny.
Mhm. To są takie do kupienia, takie bezpłatne, okej.
To są bezpłatne publikacje, które promują koła gospodyń z naszego regionu i oczywiście nas.
Wiejskie. Czy środki panie same uzyskują, czy jakaś pomoc publiczna jest?
No, oczywiście wykorzystujemy zarówno własne zasoby, jak i publiczne z Urzędu Marszałkowskiego, z Armiru, więc jeżeli są takie programy skierowane do kół gospodyń, to oczywiście korzystamy, bo to jest nie tylko na rozwój nasz, ale również naszych koleżanek, mieszkańców naszego obszaru.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.